Siemacie ludzie, chciałem zrobić taki fajny nastrój na sam początek kolejnego tutoriala. <clears throat> Z tej strony Damian, witam w ogóle wszystkich serdecznie, ciepło, gorąco w ten zimowy dzień. Tak, śnieżnie za oknem, śniegu po pas, człowieka szlak trafia. Dopiero zima się zaczęła, nie? <laughs> Dobra, do rzeczy. Dzisiaj zajmiemy się środowiskiem Photoshopa. Tak, Adobe Photoshop, programu graficznego zajmującego się grafiką rastrową, nie wektorową. Jaka jest różnica między grafiką rastrową a wektorową? Wektorowa bazuje na funkcjach matematycznych. Gdy będziemy tworzyć jakieś projekty czysto wektorowe, możemy sobie skalować spokojnie je do dużej bliskości, do dużego zooma, dużej bliskości, dużego zooma, nieważne, nieważne. I nie utracimy po prostu na jakości tego pliku. Tak, można robić wielkie formaty z tego. Otóż a grafika rastrowa bazuje na takich kropeczkach, takich kwadracikach, znaczy się tak zwanych pikselkach. No i jakość u niej jest pojęciem znowu ten komunikat, no przecież zaraz wyrwę klawiaturę jak ten niemiecki bachor z filmiku. A dobra, nieważne. Na czym ja to skończyłem? A, na tym, że no, rastrowa bazuje na pikselach i jak już przybliżamy sobie coraz to bliżej, coraz to bliżej, no to już nie jest taka fajna jakość. No to tak podstawowe informacje na temat różnicy tych dwóch grafik. No i co? Odpalamy sobie Photoshopa, siedzimy w takim pięknym interfejsie. Co my tu mamy? Tu mamy zakładkę z narzędziami na samej górze. To na razie jest nieważne. Tutaj mamy podstawowe, czyli na przykład środowisko 3D, którego raczej nie będziemy omawiać. Jeszcze raz tylko z tego korzystałem, nie było mi potrzebne. Filtr, gdzie będą różne takie jakby efekty. Tu mamy panel z zakładkami, właśnie tutaj mamy do rotacji 3D. Tu mamy nasze takie jakby maski, coś podobnego z After Effects. Tu mamy nasze pióro, nim możemy wycinać i tworzyć różne cuda. Tu mamy takie rzeczy jak rozjaśnianie, przyciemnianie, rozmywanie, sharpen to... A jak to się namówiło po polsku? Rozmycia to takie odwrotne do rozmycia. Dobra, zresztą wiecie o co chodzi.
Nie mogę znaleźć słowa po polsku. Tu jest smudge, to mazianie takie. No też nie pamiętam <clears throat> po polsku, jak to się nazywało. No tu mamy oczywiście nasz gradient, tu mamy kubełek z farbą, gumkę, tu mamy stempel, do czego będzie służył stempel, no to się dowiemy. Pióro, nasze pędzel do malowania. Tu mamy łatki korygujące, możemy dzięki nim na przykład zrobić fajny retusz twarzy. Tu mamy narzędzie do wycinania, czyli na przykład lasso, lasso magnetyczne. No, ja uważam osobiście, że to jest do dupy, chyba że jest dobry kontrast, czy jakaś prosta figurka do wycięcia zdjęcia. Tak samo możemy gumką wymazać, bądź magiczną gumką, która na przykład dany kolor jeden wymazuje z całego tła. Tu mamy narzędzie do skalowania, tu mamy takie, możemy sobie wycinać takie fajne rzeczy, czary mary robić. A tak serio, no to co? No to możemy sobie wziąć file, otworzyć nowy plik i tu w zakładce mamy oczywiście rozmiary w pikselach, centymetrach, milimetrach. My zostawimy sobie piksele. Jeśli ktoś by chciał na przykład znaleźć typowy arkusz A4, no to wystarczy sobie w okienku preset rozwinąć to okienko i spojrzeć na przykład US Paper. Tam jest taki <clears throat> w milimetrach lepiej patrzeć właśnie te papiery. List to jest chyba coś takiego mniej więcej jak mamy A4. Mamy default photo size, czyli podstawową, international papier i tu jest właśnie papier międzynarodowy i z tej zakładki możemy sobie teraz znaleźć papier, który nas interesuje, czyli na przykład A4, mamy 210 na 297 mm. Mamy też color mode, RGB, CMYK, RGB, czyli red, green, blue, podstawowa paleta kolorów. Wydaje mi się, że głównie na niej się bazuje w Photoshopie, znaczy my tak będziemy głównie na niej bazować. Tu mamy bity też na channel, resolution, czyli jakość tego tutaj naszych na pikseli, zostawiamy sobie 300. Weźmy sobie na razie default, zmieńmy sobie na pixels, ustawmy sobie na przykład wielkość naszego wyświetlacza, się monitora. Otwiera się nam tutaj nasze okienko z wielkością. Warto sobie uczyć się od pierwszych rzeczy, no, skrótów klawiszowych, bo one będą przyspieszały pracę. Na przykład zooma się scrollem nie da zrobić, ale jak przytrzymamy Alt, to robimy sobie spokojnie tego zooma scrollem. No i co na sam początek, kurczę, no nie wiem, co w takim prostym tutorialu można przedstawić na początek. Nie wiem. Pokażę wam na przykład zasady tutaj działania tych warstw, bo warstwy są bardzo ważne.
Tutaj na dole w okienku <clears throat> mamy kilka takich ikonek. Pierwsza służy do tworzenia nowych warstw. Na każdej nowej warstwie w sumie wydaje mi się powinno się tworzyć jakiś efekt. I te warstwy warto podpisywać, będzie syf. Chociaż ja i tak nie podpisuję do dzisiaj. Mam syf jak cholera i klikam z góry na dół, żeby znaleźć to, czego szukam. Tu mamy folder, jeśli ktoś by chciał sobie uporządkować na przykład do folderu coś. Wystarczy przeciągnąć, najechać, upuścić, ale my tego nie chcemy, na razie foldera. Tu mamy takie podstawowe efekty i jednym z takich ciekawszych są krzywe, są poziomy, a w sumie wszystkie są praktycznie ciekawe. Jest kontrast, jasność, hue saturation, czyli barwa nasycenie, invert, obróć, gradient map, bo bardzo ważne, dużo osób to używa na początku. Wydaje mi się, że ja pamiętam to, miałem jakieś problemy z tym gradient mapem. No ale dobra, nieważne, jest historia mojego życia. Moje życie jest moje. My life is mine. Dodajmy sobie może jakiś tekst na początku, wpiszmy sobie coś tutaj na przykład Nova, ależ małe, tak? Zrobiło się coś takiego małego, wystarczy kliknąć na ten tekścik tutaj. W okienku Windows mamy też ciekawe rzeczy, na przykład brushes, gdzie możemy sobie edytować dany pędzel, jego opcje, ale to omówimy sobie w kolejnych tutorialach. Jeden z takich okienek, który ja zazwyczaj mam włączone, jest historii, ponieważ Ctrl Z nie działa zawsze tak, jakbyśmy chcieli, a tutaj możemy się o daną ilość ruchów cofnąć. Jeszcze jeden z ciekawych okienek jest charakter, czyli krój naszego pisma. Jak sami widzicie, już mam to wszystko tutaj popakowane. <clears throat> Wystarczy sobie poprzejeżdżać okienkiem, popatrzeć, tu mi się poszerza, tu mi się pomniejsza. Ja mam po swojemu ustawiony panel. Tu mam na przykład historię, chcę wejść do historii, to mam charakter. I teraz jak sobie zaznaczymy nasz tekścik, możemy sobie zmienić go na przykład na coś takiego. Możemy sobie zmienić czcionkę ciekawą jakąś, a ja nie wiem, ja jestem słaby z typografii. Ja sobie zostawię tam, lubię ją, nie wiem, prosta, ciekawa, podoba mi się. Coś takiego. Zmienimy sobie jeszcze wielkość, można automatycznie wpisywać, na przykład 105 dajemy i jest super. Dodajmy sobie kolejny tekścik, typu na przykład Visual Studio. Przy okazji sobie robię reklamę. <laughs> Wydaje mi się, że ten na dole jeszcze trzeba zwiększyć. Ja zazwyczaj to robię tak, że po prostu naciskam Ctrl T i tu mam automatyczne skalowanie. Na początek wystarczy sobie wejść też w Edit, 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 Transform albo Free Transform i to jest to samo, czyli Ctrl T. Można sobie zwiększać, zmniejszać, ale pamiętajmy także o trzymaniu klawiszu Shift, dzięki czemu to się nam robi, ach, tak fajnie automatycznie. Aha, Apply, właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. Czasem może być problem, coś klikniemy, nie tak, coś się zmieni, to tutaj na górze zawsze trzeba akceptować to działanie, które się teraz zrobiło a propos właśnie transformacji obiektu. I powiedzmy sobie, mamy coś takiego, możemy sobie zmienić, nie wiem, tło naszego tutaj tekstu. Wystarczy na przykład weźmy sobie, tutaj zmieńmy ten strzałeczkami zakładki, zmieńmy sobie na przykład na taki szary i tu w tej palecie z tymi naszymi przyborami nadrzędnymi, jak sobie nacisnę klawiszem myszki, przytrzymam, to właśnie wyskakuje mi gradient bond, bądź gradient bond. Ty, dobre, gradient bond. <laughs> Albo nasz kubek z farbą, my chcemy jednak gradient. Tu mamy wybory różnego gradientu, na przykład liniowy, kołowy, różne tego inne. Zostaniemy sobie przy liniowym. Klikając na to, to wybieramy sobie, jaki dany gradient chcemy dać. My chcemy dać ten, który tu utworzyliśmy, czyli z białego przejście na szary. O, klikamy sobie coś takiego i wystarczy na przykład sobie coś takiego jakoś przesunąć, poszukać, może nie wiem, zmieńmy troszkę ten na taki bardziej szary, a ten dajmy pod taki odcień niebieskiego. Na razie spróbujemy, to są tylko takie kwestie próbne, albo jednak ciemniejszy. Powiedzmy, że chcemy coś takiego zrobić, możemy sobie nawet zrobić nową warstwę. Ojejku, co ja narobiłem. Dać sobie odcień z tej strony przykładowo. I teraz jest taka zasada właśnie, oto specjalnie to zrobiłem te dwie warstwy, bo jak sami widzicie, zrobiłem nową warstwę wyżej, to ta warstwa automatycznie siup, siup została przykryta. I teraz jest taka zasada, że można sobie tutaj zmieniać krycie warstw po prostu jako opacity, czyli przezroczystość, na przykład jakby ktoś tak powiedział, to mi się podoba, ten efekt mi wystarcza, tak? Albo może też pobawić się po prostu z Modami, no z zakładkami po prostu tutaj. I na przykład wybierze sobie Darken, to automatycznie sami widzicie, że jedna warstwa przechodzi przez drugą. Tak dla przykładu, z różnymi teksturami później będziemy kombinować z tymi tutaj modami. Jak dodać, co zrobić. Na pewno sobie to rozwiniemy. To są na razie takie podstawy. Myślę, z takich podstawowych rzeczy jeszcze tutaj ciekawego pokazać. O, już wiem nawet. Powiedzmy sobie, że na przykład chcemy sobie kliknąć nasz tekst. Klikamy dwukrotnie tutaj, gdzieś z boku, bo jak klikniemy na przykład tutaj, to się zmieni nazwa. Albo tutaj jak klikniemy na to okienko, to znowu zaznaczy się tekst. Albo wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy i wybrać Blending Options, opcję blendingu, czy jakoś tak to było. I mamy też różne ciekawe zakładki, na przykład jak Drop Shadow, czyli padający cień. Możemy sobie zmienić na przykład size, wielkość, dystans od tego, przezroczystość, na przykład na normal, weźmy sobie na przykład 0. Oj, kliknąłem Enter. Czemu ja to robię? Grrr. Albo możemy sobie, nie wiem, dać glow, czyli jakby poświatę, ale tutaj nie widać. Możemy sobie też dać gradienta na nasz tekst, jakiś przejście z przejściem fajnym. Czyli na przykład możemy kliknąć ten gradient tutaj, zmienić na taki nawet bardziej szary, jeszcze bardziej. O, jakieś takie delikatne przejście. Zeskalować ten gradient, jak on ma być na przykład. Jak on ma być tutaj w ogóle, z której strony on ma padać. Można też fajne cienie na postaciach właśnie z tego tutaj robić. Co by tu jeszcze takich podstaw ciekawych dodać. Tu mamy też zakładkę Channels, możemy sobie kolory wyłączać, zmieniać. Czarno-biały na przykład jest teraz też z takich podstawowych. No. Tu będziemy właśnie mieli te na przykład narzędzia wycinania, czyli na przykład mamy teraz to nasze magiczne całe lasso. Możemy sobie, nie wiem, wyciąć jakiś obiekt z tego motywu i wkleić dalej, tak dla przykładu. Wydaje mi się, że taki wstęp to powinien być. Później już mam fajny pomysł w sumie na drugi tutorial. Już się przygotowałem do drugiego tutorialu, tylko chciałem tak wstępnie coś powiedzieć w tym programie.
Myślę, myślę, loading, napijcie się kawy, czy coś zjedźcie, albo przewincie od razu pod koniec, bo ja myślę, a jak ja myślę, to sporo to schodzi. Nie no, wydaje mi się, że takie typowe podstawy podstaw, no to powinno być, tak samo jak mówiłem w innych pierwszych tutorialach, że podstawą tych tutoriali jest brud na internecie, łatwo to znaleźć, ale i tak honor, honor, remember this, the honor is most important thing of our life. Honor jest najważniejszy? <coughs> CC? Dobra, bo gadam głupoty, nieważne. No tak jak mówiłem, że tych tutoriali na internecie jest sporo podstawowych, można sobie przejrzeć, a my już od następnego jeszcze tylko chyba zrobimy 3ds Maxa podstawy i Flasha, no i zaczynamy już tworzyć ciekawe, fajne rzeczy, layouty, wycinania, fotomanipulacje. Myślę, że będzie coraz ciekawiej, że jakoś się rozkręcę. W sumie już niedługo też otwarcie mojego kanału. W sumie takie gadu gadule to ja powinienem zrobić sobie jakieś studio i gadać do was prosto w oczy, a nie gadać do mikrofonu. Dobra, na tyle kończymy. Trzymajcie się ciepło, siema.